Och, jaka piękna ta Szkocja. A ja cały czas się zastanawiam, po co ja tu właściwie przyjechałam. Co mi przeszkadzało na moim małym, skromnym Szpakowie, że przyjechałam tutaj i próbuję od zera dojść do jakiegoś majątku. A soja jak nie chciała rosnąć, tak nie rośnie, więc będzie trzeba na nią jeszcze z miesiąc poczekać. Jest jeszcze dosyć wcześnie, więc zleceń też na razie nie widzę, ale są, proszę ja was, buraki. I to będzie pierwszy błąd i nie ostatni, który dzisiaj popełnię. Dzisiaj nastąpiła po prostu zemsta warzywna, a królową tej zemsty będzie cebula. Ale dlaczego? Dowiecie się już w trakcie tego odcinka. Ja na razie postanowiłam, że muszę sprawdzić, ile minimalnie potrzebuję kasy na następny miesiąc, kiedy to już soja będzie gotowa do wzrostu, żeby móc ją zebrać. O, a co to za malutkie dziwadło? No oczywiście tu jest masa i zadyszkę, ale to za 20? Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś takiego. Jaki śmieszny mały kombajnik. No dobra, ale nic. Czas wyruszać do roboty, no bo kasa sama się nie zarobi. Wszak nie mogę wypożyczyć żadnej maszyny. Nie mogę wziąć jej w leasing, nie ma takiej możliwości. Ja muszę po prostu to zarobić. No i zaczęło się. Wrzesień nie jest totalnie moim miesiącem. Wzięłam sobie tego The Wolfa, no i zasuwam na pole. Nie wiem jeszcze tylko, że te buraki to będą po prostu zabetonowane. One będą literalnie zabetonowane do gruntu. Nie no dobra, może nie aż tak bardzo. No ale to nie jest ulubiony kombajn do zbiorów. To nie jest w ogóle nawet preferowany kombajn do zbiorów. Nie wiem, czy ktoś z Was w ogóle go używa? Dajcie znać w komentarzach. Natomiast jak dla mnie, to to jest po prostu czerwona maszyna z piekła rodem. Ona nie jest przez przypadek czerwona. Ona jest czerwona, bo tak właśnie stamtąd pochodzi. Z piekła. Ale ja oczywiście na to nie wpadłam. Był ranek, ja oczywiście radośnie zaczęłam dzień, mówię, dzisiaj zarobię kolejne duże pieniądze, fajnie, bo zbiory. Ze zbiorów zawsze jest dodatkowy plon, a dodatkowy plon to dodatkowa kasa i myślę ekstra. No i rozkładam ten piekielny zbieracz i nagle mnie olśniło. Przecież to badziewie, ten kurczę blaszka kombajn od 7 boleści, on nie ma zbiornika. On nie ma zbiornika, no ale mówię, dobra, pracownik, stary, słuchaj, ty będziesz jechał, a ja będę jechała koło ciebie, jakoś pozbieramy te buraki. No i wiecie co? I powiem wam, że to był kolejny durny pomysł. Kolejny durny pomysł, a czas leci, więc stwierdziłam, że no nie. Dobra, trzeba się poddać. Dostaniemy jeszcze po tyłku za wypożyczenie sprzętu, trudno.
Przyznajmy to sobie, to się nie da. I teraz zobaczcie, ile to jest zleceń na buraki. Tu każde jedno zlecenie na buraki używa tego samego beznadziejnego traktora. O, tu jest cebula. No i cebula jest fajna, też za kupę kasy. Tylko jeszcze wtedy nie wiedziałam, że cebuli nienawidzę jeszcze bardziej niż buraków. Wtedy jeszcze nie wiedziałam. Wtedy myślałam, o, super, cebula. Jeszcze nie zbierałam cebuli. To będzie miłe. No ale tak, buraki. Proszę. Tu jest ten devil, tu jest ten devil, tu jest ten devil. No w ogóle jest wszędzie. O nie, dobra. Tu jest szpinak. No, szpinak jest spoko. Szpinak jest zielony, jest miły i bardzo dobrze płatny, tylko nie ma gdzie sprzętu wziąć. No dobra. Nic to. O, proszę, buraki się same zebrały. No, magia. Magia dnia. No dobra, ale nie ma co. Biorę te sprzęty, tam mam jedno kultywatorowanie, zawiozę sobie kultywator na pole, puszczę pracownika i w międzyczasie pojadę zbierać cebulę. No i jak widzicie, proszę bardzo, jadę sobie elegancko, zbieram cebulę. Wszystko na razie jest fenomenalnie pięknie. A tam w oddali, słuchajcie, kwitnie Stonehenge. Co robi Stonehenge w Szkocji? To jest wybitnie dobre pytanie. Stonehenge, jakieś takie magiczne miejsce kultu. Wszyscy kultywują tutaj fakt, że wiedzą, o co chodzi, a ja nie mam pojęcia. Nie wiem, może co, bardziej wilgotne skały, taka magia, czy o co tutaj chodzi? No nie wiem, no fajnie. Mamy krąg, o i mamy butelkę, no chociaż tyle dobrze. A w butelce będzie list. Dobra, poka ten list, co jest w środku. Historia Cthulhu, część 10, proszę bardzo. No to sobie poczytaliśmy, skoro to jest część 10. O! Marianna. No to fajnie, no prawie jak Marlenka. Towarzystwo Królewskie interesuje się nieznanymi lądami. Jakieś szumy. No dobra. No fajnie. Kolejna część tej przygody. Poczytamy sobie, jak będą wszystkie. No a na razie trzeba zwracać do pracy. Jak widzicie, ja zbieram cebulę, tutaj się zbiera fasolka, pracownik jeden zbiera fasolkę i drugi pracownik zasuwa z kultywatorem. No tylko, że kasa się skończyła. No jak kasa się skończyła na pracowników, to pracownicy poszli do domu, bo nie dogadaliśmy się na krechę, więc musiałam sama pracować. Więc skończyłam kultywatorowanie, 4 tyśki wpadły i pracownicy znowu mogli ruszyć do pracy. Znalazłam sobie nowe kultywatorowanie, więc kolejne fajne zlecenie. No ja wiem, no to na razie jest wszystko też, nawet dla mnie, słuchajcie, to jest mega nudne, no bo muszę zasuwać na tych zleceniach. Patrz, zlecenie za zleceniem. Tu się zbiera, tam się wywozi, tu się kultywatoruje, tu się coś tam robi. O, i gdzie jedziemy? Jedziemy na szatańskie pole z burakami.
Także tutaj, słuchajcie, na tej wsi ja mam wrażenie, że tylko ja tutaj pracuję. Ciągle tylko jeżdżę i robię wszystkim robotę, więc chyba się wszyscy przyzwyczaili. A tu jest mój genialny plan. Genialny plan, bo słuchajcie, odczepiłam tą końcówkę od przetrząsania cebuli, tą, którą się wozi z tyłu, która tą cebulę oczyszcza, no i uwaga, zwiększa plon. Tego właśnie Marlenka nie doczytała, że to zwiększa plon. Ale mówię, to dobra, no jest to jest, bez tego da się jechać, zobaczymy, co będzie. Tu się, zobaczcie, ładnie zbiera szpinak. Tego szpinaku już jest sporo. I też fenomenalna sprawa, bo okazało się, że ten szpinak to trzeba wywieźć na drugi koniec mapy. I literalnie godzinę zajmowało mi samo obrócenie tą wywrotką z tym szpinakiem do fabryki z powrotem. Godzinę. Godzinę. No i tak upłynął dzień, jest 16, a ja zaczynam kombajnem zbierać te piękne pokosy cebuli, żeby móc je wrzucić też na przyczepkę i zawieźć do sprzedaży. O, i tak sobie właśnie popierdzielam i proszę Państwa, autobus. I fizyka autobusów okazuje się, że w Szkocji jest całkiem bliska prawdy. Zobaczcie, te autobusy, one nie skręcają tak sobie o tak o. On jednak bierze duży łuk, wjeżdża mi na pas i blokuje, więc uważajcie na te autobusy, bo te autobusy się no, nie szczypią, no i jadą po prostu jakby były u siebie. A że są u siebie, no to inna sprawa. No i tak już dzień zleciał i zobaczcie, <laughs> jest już noc. Nie, bez kitu. Jest 19, a ja wożę teraz tą cebulę i wożę cały czas fasolkę i cały czas zbieram jedno i drugie. Zobaczcie, jak to mega wolno idzie, no ale liczyłam. Zwykle jak są zbiory czegoś, to można dodatkowo zarobić na tych dodatkowych wartościach. No i myślę sobie, słuchajcie, jesteśmy w domu, ładnie to wygląda. No i ja wywalam tą wielką wywrotę cebuli, a tu jest 92% i zawiezione 59%. I już czułam, że coś mi nie pasuje. Już wiedziałam, że z tego będą jakieś kłopoty, ponieważ na polu nie zostało już dużo tej cebuli, a tu pokazuje się, że cały czas brakuje. No i to jest po prostu jakiś dramat. Mam wrażenie, że zasadziłam tą cebulę po to, żeby... Znaczy zasadziłam, zbieram tą cebulę tylko po to, żeby nad nią po prostu usiąść i płakać. Naprawdę. I że wszystko będzie, tylko nie plony. No chociaż szpinak się spisał. Zobaczcie, szpinak się spisał, szpinak elegancko. W ogóle okazało się, że we wrześniu są najlepsze, najlepiej płacą za szpinak, więc wyrzuciłam, co miałam. Dodatkowe 11 tysięcy wpadło. Jeszcze odwiozłam cały ten kombajn ze szpinakiem na miejsce.
O, ten właśnie. No i dodatkowo jeszcze trochę kasy wleciało. Zobaczcie, mega, nie? Na szpinaku najlepiej zarabia się we wrześniu, więc spoko, nawet opłacało mi się wziąć po prostu te dodatkowe 2000 litrów i tutaj te 400 metrów bliżej podjechać i to wyrzucić. W zasadzie 20 tysięcy już jest na koncie, więc pomyślałam sobie spoko, wystarczy na kombajn, żeby móc zbierać soję i wystarczy na header. No i teraz pytanie, co z tą soją? No bo tak, teoretycznie soję mogę sprzedać od razu. Wtedy można tam zaorać pole i coś z tym zrobić. Ale soję można by wykorzystać jakoś na karmę do ryb i dorobić, wziąć się tutaj za te ryby. Interesuje też mnie opcja węgla. Może bym poszła w węgiel? Marlenka górnikiem? Jak wam to brzmi? Marlenka jako górniczka? Tak to tak by było? Będę miała na drugie Basia. Marlenka, Basia, górniczka. No i to jest ten moment, kiedy cebula sprawiła, że moje łzy po prostu ciekły strumieniami. 89% zawiezione na pole, 98% wykonania pola. A teraz zobaczcie, ile mam zebrane. Specjalnie to przełączę, proszę bardzo. I zaraz przechodzimy. Gotowe do zbioru. Widzicie, ja to pole praktycznie wylizałam z tej cebuli. Ale genialnym pomysłem było odpięcie tej tylnej części, która tą cebulę przetrząsa, czyści i zwiększa plon. Więc nauczka, jeżeli robicie zlecenie, no to nie da się tego zrobić bez tej drugiej części, bo plonu będzie za mało. No więc nie pozostaje mi nic innego, jak przyjąć tą karę za prawie 8 tysięcy. 8 tysięcy! Przecież to jest kupa kasy. Kupa kasy. No i kończę dzień mając 27. Tak się mój dzień skończył. 27 tysięcy. No i cóż, czas iść spać. Jeszcze tutaj wpadłam na genialny pomysł, że jeszcze zdążę pojechać, zrobić kultywatorowanie. Wynajęłam sprzęt i potem patrzę, została mi mniej niż godzina do końca dnia. No więc mówię, ocena środowiskowa, podbijmy to, bo zaraz będą zbiory, więc chociaż może trochę cena mi podskoczy. No i spoko, zobaczcie, przebadałam od razu glebę, wiem jaki jest rozkład gleby, fajnie mamy trochę iłu. Tu popatrzyłam jeszcze, czy może któryś z tych obok pól jest do kupienia. No i fajnie, będziemy mieli plus 2% do sprzedaży, jeżeli na tą sprzedaż się zdecyduję. No i przyszedł październik. Oby był lepszy niż wrzesień, bo ten wrzesień to był, no cóż, tylko do tego, żeby płakać. Płakać nad cebulą i płakać nad burakami. No to cóż, do zobaczenia. Cześć!